Siemaneczko, z tej strony Master Bonek, a dzisiaj ze mną jest...
Miko Iko, siemanko.
Tak, i witam was w kolejnym odcinku z mojej serii, tym razem nie na Skywarsach niestety, lecz na... No, no bo zawsze nagrywam na Skywars.
Jak to niestety? No Blitz S G, dobra, Blitz S G.
Tak, na Blitz S G. Na serwerze MySG. Dzisiaj ze mną jest Miko_Iko. Mm.
To ty biegniesz do środka, a ja biegnę tam za samochody.
Po co do środka?
No bo tam możesz coś wytrzasnąć, nie?
A, ty, ja, ty biegnij do środka, ja za samochody.
Nie, bo ja to znam wszędzie, no.
Jest, dobra. E, dobra, mm, będziemy grali i nagrywali i...
Ogólnie to chyba będziemy nawet nagrywać serię z jego serwera, tak?
No, a będziesz... Yy, no, masz... Yy, wyra- wybrałeś się rangę? Gruby?
Tak, wybrałem, wybrałem. Mam tego ninja, bo ja mam drugi level.
Ninja? Gdzie jest ninja? Kurde.
To ta maska taka. Ale ty nie bierz, ty weź Endermana, bo on jest najlepszy.
Wiem, ale ja i tak nie mogę ninja chyba nawet. Ale ja Endermana nie mogę. A nie, mogę.
No, to jest takie, że masz podwójny skok i jakąś tam zbrojkę.
I chyba mam Enderperły.
Enderperły.
No.
Enderperłę.
Nie wiem. Dobra, to... Nie, razem uciekamy tam z samochody.
Do... Nie, idziesz do środka, tak. Taki był plan, nie? Ja już biegnę.
Mam dwa koksy. Kurde. Ja, ja biegnę za tą, gdzie ty?
To dobrze, dobrze. Ja pobiegłem sobie już tam dalej trochę.
Ale w którą stronę?
Już się... No, na wprost... Jak mam ci teraz wytłumaczyć?
Tam w tył. W, w las czy w samochody, czy gdzie? O, nie, nie.
No w samochody, ulica.
Zatrzymaj się, to zobaczę, czy to ty.
Nie wiem, ale jakiś gościu mnie goni. Tutaj jest, niedaleko mnie. Mam spodnie. <laughs> Ale nazwali ich spodnie. Majtki. Dobra, ja sobie chapnę coś.
Kurde.
Kurna, jakiś Igor! A! Goni mnie, chce mnie kilnąć, pomóż! Kurwa.
A mnie ktoś...
No nie no, teraz mi nie pomożesz już, no dziękuję. Ja idę na spawna szybko. Masz jakiś miecz? O jest, dobra. Kurna.
Zabili mnie.
Mnie też.
Ale nie no, to było piękne. Dobra, ja się z wami żegnam i może arenka będzie kolejna na Skywarsach. Licho. Okej, witam po przerwie. Jak mówiłem, kolejna arena na Skywarsach. Mi się już tu nie tnie, ale fajnie. Yy, z, ze mną jest Miko_Iko i nagrywamy. I tutaj znam tą mapę. Wygrałem na niej chyba raz, i, ale nie nagrywałem niestety. No.
To jest tak jest właśnie, że... Ej, co mi piszą wszędzie na jakimś... Pff, ja pierdzielę, nie mogę ich po prostu. Denerwujące dziady, dobra.
E, dobra. Mm.
Nie jaraj się, nie jaraj się.
Ja nie, nie będę robił soja. Na pewno, też napisz, że nie.
Po co mówicie nie? Ja was wszystkich rozklepię.
Nie, my mamy na razie soja, okej?
Ale i tak będziemy musieli się zabić w końcu.
Okay? No wiem, ale to pod koniec. Y, widzę cię, jesteś po mojej prawej, ja ty... Y, dobra.
O, widzę cię. Musimy się do siebie przesunąć.
No siema. Dobra. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero. Kurde, o, tu jest pierwsze.
Oje, mam diamentową siekierę.
A ja nie, ale mam sześć śnieżek.
A to jest jedna skrzynia tylko?
Nie, tam dalej niżej są, jest druga. No, miałem rację. Kurde, na serio blok jest na skrzyni. O, mam.
No właśnie, i nie da się otworzyć bez sensu.
No to musisz go zniszczyć, a jego łatwo jest zniszczyć. Od razu się chyba niszczy.
Ktoś mi wbija. Lol. A, bo są te dobra.
Kurde no, co ja, gdzie ja idę? O. W dół chcę, a nie w górę.
No i to samo mam. O, thank you very much. Thank you very much. Teraz powinieneś takie coś wkleić.
<laughs> No dobra, może wkleję.
Okej, mam dla ciebie diamentową siekierkę.
O, siema, dobra.
I spod, spodnie ochrona jeden.
Nikt się do mnie nie kopie?
Do mnie chyba też nikt. Ej, jak ja mam wyjść z tego dziadostwa?
Tam są drzwi.
Nie mam kilofa, jak ja... Dobra, mam pomysł. Nie będę się tu cyskał. Wyjdę szkłem. Ej, co to za dziadostwo? Nie mogę ska... A, to są jeszcze... A, tak to jeszcze otwierałem.
Ja, jak...
To jesteś ty? Tutaj? O, to gdzie skaczę do ciebie?
Yy, nie, poczekaj, gdzie? Ja jestem tutaj.
O, widzę cię. Dobra, jestem Master Bonek. Przekopujemy się. Ja się przekopuję do ciebie już.
Ale wodę wypuszczaj, bo jeszcze ktoś cię zepchnie.
Ty, tam skrzynia jest jeszcze na dole.
Tak?
Na wyspie.
Ja się do ciebie kopę, tylko wylewam wodę.
Ja mam diamentowy kilof.
Ja się do ciebie kopę, okej?
Złoty. Ja też. Będzie szybciej.
Ale wylewaj wodę, mówię ci, bo jeszcze widzisz, ktoś cię może zepchnie.
<clears throat> Przecież tak robię zawsze. Dobra.
Nienawidzę, jak to... Ja już się przekopuję, a ktoś mnie nagle spycha. Jestem prawie przy kimś, a ktoś mnie już spycha.
Ale powoli, bo możesz... Jak będziesz tak szybko, to może woda się nie zdążyć rozlać i możesz spaść.
No.
Ja z środka biorę itemy.
Okej, ja już wziąłem te rzeczy z, z środka. Mam na cie, dla ciebie na knockback jeden.
Miecz?
No.
Ale jaki?
Nie, siekiera. Siema, jestem tu. O, siema. Dobra, mamy soja jakby co. Które? Kurde, ktoś...
Czekaj, czekaj, teraz uważaj, uważaj. Woda, woda, woda.
Ktoś mi... Tamten gościu... <laughs> Okej. Chodź tutaj, na... ja już wyjąłem z środka rzeczy.
No to musimy, idziemy na twoją wyspę chyba, nie?
No nie, pójdźmy na twoją na razie.
Dobra, chodź, ja mam dla ciebie itemki.
No to...
Broń.
Ja idę na twoją wyspę, jakby co.
Diamentową siekierę dla ciebie. No ja jestem za tobą, spoko.
Dobra, zobaczę ile trwa.
Dobra, wiejemy, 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 wiejemy. Bo nas ścisną.
sześć minut. Y, maksimum trzy, mam jeszcze cztery minuty.
Dobra, ma, mam, dam ci spodnie, chodź. Taki sam enchant, taki sam, taki sam, dobra. Masz.
A ja ci rzucam siekierę. Na knockback.
Uwaga! Leci, leci do nas, leci do nas! Obudź się, obudź się!
Widzę go!
Spadł lamus.
Jest!
I dla ciebie będzie kill, to nie fair.
Zepchnąłem go.
Deadnąłbyś chyba.
Ale, no bo ja go zepchnąłem.
On tu wpływa, lol.
No to weź go!
Fuck, zaraz spadnę, zaraz spadnę, weź teraz ty go.
Wziąłem go. Spływa? Mów, czy spływa?
Wpływa? Nie, deadnął.
Uff.
Dobra. Yy, mm.
Jakiś Wiktor jeden dwa trzy jeden trzy dwa. Ktoś już jest na środku takim małym.
Chodź, dam ci jednego tego refila.
A ja mam jednego.
No to dobra.
A nie, już nie mam, bo zjadłem. <laughs> Dobra, nie, nie musisz.
A masz żarcie jakieś? Mam trzy śnieżki.
E, tak.
O tak, aha. Kurde, bo ja mam mało życia, daj jedzenie.
A ja mam osiem, dobra, chodź. O nie, nie to.
Deski mi rzuciłeś, brawo.
Jezu, co ja ci rzucam? O, teraz jest mięsko.
Teraz jest bosko. Chcesz... Diamentowa siekiera dla ciebie.
O, no to daj.
Masz, to jest jak żelazny miecz chyba.
No.
I szy... wolniej się kończy, więc jest lepszy. Dobra, żarcia potrzebujemy.
Dobra.
Ty, a opróżniłeś tą, tą, tą na dole u ciebie?
Tak. Nie.
Czy nie? To chodź.
Są jakieś na dole?
Tak, jeszcze tutaj, nie widzisz? Ja mam tutaj, patrz.
A, no.
Opróżniłeś czy nie?
A nie, tej nie. Dobra, ale ja chcę z niej wyjąć, bo ja chcę wiedzieć, co ja tam mam. Nie, no nie wyjmuj mi.
Wyjmę ci. Poczekaj, no i teraz wszedłeś, odsuń się. Ej, nie mogę postawić, a no tak, bo to jest półpłytka, poczekaj.
<laughs>
X D. My. Ty, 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 ty.
Bo cię zepchnę.
Nie uda ci się. Ty, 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 ty. Oh yeah! Nic tam nie wziąłem.
Możesz jeszcze wziąć, bo są. Znaczy ja wziąłem niektóre rzeczy, ale okej.
O, żelazna siekiera, skórzana tunika. Oj, nie mam tuniki, przyda mi się.
O, to jest...
Ej, chodź, dam ci złote buty, dam ci złote buty. Masz.
Żelazne są lepsze.
A ty masz żelazne?
No.
A, dobra. Masz hełm jakiś?
Mm, nie. Mam tylko mój. Protection jeden.
Dobra, to słuchaj, chyba idziemy im flirtować. Ej, chodź, pójdziemy na tego wyspę tego ziomka, może też nie opróżni.
Ale uważaj, bo tu jest... Y, nie ma tego.
No i co? Pff, spadłeś?
Nie.
Myślałem.
<laughs> Uważaj, ktoś tam strzela, więc jakby co wiesz.
Wiem, wiem, wiem.
Tam jest gościu, kopie się do nas. Patrz.
Wiem, widzę. Dawaj go. Ja go zesnajpię z tej.
Nie, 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 nie rób. Poczekaj, niech się przejdzie trochę.
Kurna.
No mówię, nie rób.
Masz łuk? Masz łuk?
Nie, ale mogę go ze śnieżki, ale nie rób, bo ja chcę go.
Dawaj, to dawaj. Spadł.
Nie, nie, jest.
Jest. Płynie?
Ale ten po naszej lewej.
O jest, dobra, dawaj go. Ej, dwóch, otoczeni jesteśmy. Dawaj, przygotuj broń, przygotuj broń. Dobrze, dobrze.
Yeah!
Czekaj, infil...
Kurde.
Ej, infiltrujemy tamtego?
No.
Dawaj, zrobimy mu sojusz. I zabijemy.
Jest! Kurde, woda.
Walona woda. O, o! O, tamten też w niego strzela. Może w końcu go rozwalam. My, rozwalimy. A, to było ładne. Brawo, brawo.
Kurde. Ja pitole. Hak, ale go biją mnie.
Dawaj go teraz, teraz. Tam nie ma wody, gdzie on jest.
Kurde.
Ale będzie teraz strollował, tak zepchnął, o Boże.
Już nie mam śnieżek.
Nie masz?
Nie.
Koniec.
Daj mi swoje, bo ja dobrze...
Nie mam już, wrzuciłem wszystkie na tamtego.
Kurde.
Dobra, wiesz co? Pozostaje nam go infiltrować.
On idzie w tamtą stronę, to byśmy mogli to go teraz zepchnąć, kurde. Dobra, przechodzimy na tego wyspę tutaj.
Dobra, dobra. Poczekaj, ja będę rozlewał wodę, bo mam dużo. Poczekaj, poczekaj. No ty źle zrobiłeś, ty źle zrobiłeś.
Okej, to ty roz... Ty rozlewaj, wiem.
Trzeba na... Ty na końcu trzeba. No i teraz buduj. Jeszcze woda jest?
Okej, jesteśmy tu, jesteśmy tu.
Okej, idziemy, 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 idziemy. Podstawiam się blokiem. Nie da się.
Nie da się.
A to i...
Kurde.
Czekaj, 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 odejdź, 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 bo nas zrzucą. Woda, woda, woda. Idealnie, idealnie.
Pusta skrzynia.
Wiem, bo on... Chodź tutaj, bokiem. No, idziemy. I teraz szybko przebiegnij, przebiegnij. Może też nie opróżnił tej bocznej skrzynki. Opróżnił. Ej, i teraz przejście do kolejnego.
On przy, przeszedł na następną wyspę tamtą. Idziemy się do niego zakradniemy.
Gonimy go. Ty, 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 ty.
Ale uważaj, tutaj na tych stromych załówkach są.
Ty, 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 ty. Fuck, uwaga, uwaga, uwaga. Woda, woda, woda. Nie mam już wody.
Ja mam. Ja mam siedem wody.
Wstawiaj tam z, z przodu.
Kurde, odsuń się, bo ja...
Ja też nic nie widzę. Odejdź, po prostu odejdź ode mnie tam.
Dobra, ja będę stawiał za tą.
Jest, dobra, jestem.
Ty się buduj. Dobra. Też jestem.
Dawaj go dalej, dawaj go dalej. I biegniemy szybko, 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 bez przerwy. Tak to nas nie trafią.
Uważaj, on nas widzi.
Wiem, że nas widzi. O nie, podpalił mnie! Pomóż, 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 pomóż!
Nie mam jak!
Zabiłem go!
Yeah, poczekaj, ja się tu zbagowałem.
Zabiłem. Ale zaraz się spalę, jeśli mi nie pomożesz!
Zjedz koksa!
Jest, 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 jest. Właśnie, re, refil, refil. Chodź, ile mam tu itemów?
Kurde, ja się zbagowałem. Masz kilof?
Ale mam itemów.
Masz kilof?
Mam kilof i to diaksowy.
Dobra, już.
Poczekaj, ja mam takie itemy.
Kurde, kurde, kurde. O, ochrona jeden, żelazne buty.
Idę do ciebie. Ja zniszczę tą lawę, żeby...
Masz łuk?
Nie.
Dobra, chodź, bo tu mam niezłe itemy dla ciebie. O, mam jedzenie, to dobrze, to dobrze. Przyda nam się. Muszę wyrzucić śmietnik.
Ja patrzę, czy nikt do nas nie idzie. Ile do nas zostało? Nie wiem. Tylko ja i ty.
Ta.
No zobacz sobie na licznik.
Czekaj, zróbmy to uczciwie.
Trzy, cztery. Kurde, ja mam lagi, dlatego.
A na pewno, na pewno. Ja wygrałem! Jestem master! Oh yeah, oh yeah! Aha. Oh yeah, oh yeah.
Dobra, a my się żegnamy z widzami.
Aha, aha.
My się z wami żegnamy. Nara, cześć.
Uh, aha, jo.
Dzisiaj ze mną był.
Miko Iko. Wow.
A więc nara, cześć.